Witam Państwa w kolejnej lekcji. Nadeszła pora na szczyptę gramatyki. Nauczymy się odmiany podstawowych czasowników. To pierwszy krok niezbędny do tworzenia poprawnych zdań. Najważniejsze czasowniki w języku niemieckim.
Sein,
Być.
haben,
Mieć.
wollen,
Chcieć. Odmiana czasownika.
sein.
Być.
Ich bin.
Ja jestem. Przećwiczmy wymowę.
Ich bin.
Ja jestem.
Du bist.
Ty jesteś. Przećwiczmy.
Du bist.
Ty jesteś.
Er, sie, es ist.
On, ona, ono jest. Utrwalmy sobie.
Er, sie, es ist.
On, ona, ono jest.
Wir sind.
My jesteśmy. Powtarzaj za mną.
Wir sind.
My jesteśmy.
Ihr seid.
Wy jesteście. Jeszcze raz.
Ihr seid.
Wy jesteście.
Sie sind.
Oni państwo są. Powiedz to jeszcze raz.
Sie sind.
Oni państwo są.
Sie.
Z dużej litery to forma grzecznościowa oznaczająca pani, pan lub państwo.
Sie.
Z małej to ona w trzeciej osobie liczby pojedynczej lub oni w trzeciej osobie liczby mnogiej. Znaczenie zależy od kontekstu. Z pewnością z czasem wejdzie to państwu w krew. Odmiana czasownika.
Haben.
Mieć.
Ich habe.
Ja mam. Powtórzmy.
Ich habe.
Ja mam.
Du hast.
Ty masz. Powtórz proszę.
Du hast.
Ty masz.
Er, sie, es hat.
On, ona, ono ma. Powiedz to jeszcze raz.
Er, sie, es hat.
On, ona, ono ma.
Wir haben.
My mamy. Jeszcze raz.
Wir haben.
My mamy.
Ihr habt.
Wy macie. Przećwiczmy wymowę.
Ihr habt.
Wy macie.
Sie, sie haben.
Oni państwo mają. Powtórz proszę.
Sie, sie haben.
Oni państwo mają. Odmiana czasownika.
Wollen.
Chcieć.
Ich will.
Ja chcę. Utrwalmy sobie.
Ich will.
Ja chcę.
Du willst.
Ty chcesz. Raz jeszcze.
Du willst.
Ty chcesz.
Er, sie, es will.
On, ona, ono chce. Przećwiczmy.
Er, sie, es will.
On, ona, ono chce.
Wir wollen.
My chcemy. Powtarzaj za mną.
Wir wollen.
My chcemy.
Ihr wollt.
Wy chcecie. Powtórzmy.
Ihr wollt.
Wy chcecie.
Sie, sie wollen.
Oni państwo chcą. Utrwalmy sobie.
Sie, sie wollen.
Oni państwo chcą. Jeśli chcecie być na bieżąco z lekcjami, zasubskrybujcie kanał. W tym materiale to wszystko, ale zapraszam Państwa do kolejnej lekcji. Do zobaczenia!